Witamy Państwa w pierwszym w tym roku wrześniowym wydaniu Agrowiadomości nonstop, w którym m.in. znane są stawki pomocy dla rolników poszkodowanych przez wiosenne przymrozki. Dostać można do 6000 zł do hektara upraw. Zwierzęce choroby nie odpuszczają. Kolejne przypadki ASF i wysoce zjadliwej grypy ptaków. Nawet 16 tysięcy złotych można otrzymać na instalacje fotowoltaiczne. Ruszył nabór wniosków w szóstej edycji programu Mój Prąd. W skupach tydzień upłynął przede wszystkim pod kątem spadków cen kukurydzy i odbiciem w górę wartości rzepaku. Zaraz po raporcie cenowym analiza rynku rolnego, którą zaprezentuje Mariusz Dziwulski z PKO Banku Polskiego. Od 1500 do 6000 zł. Takie są stawki pomocy za szkody wywołane przymrozkami. W projekcie rozporządzenia opublikowanym w ubiegłym tygodniu wyszczególniono uprawy, które objęte będą pomocą. Z pomocy będą mogli skorzystać producenci rolni, w gospodarstwach których w tym roku wystąpiły szkody w roślinnej produkcji rolnej na poziomie przekraczającym 30% średniej rocznej roślinnej produkcji rolnej z lat 2021-2023 albo z 3 lat w okresie 2019-2023 z pominięciem roku o najwyższej i najniższej wielkości tej produkcji. Pomocą objęci będą również producenci, u których w uprawach od 15 do 30 kwietnia tego roku wystąpiły szkody spowodowane przez przymrozki wiosenne lub grad w maju 2024 roku. Warunkiem otrzymania wsparcia jest złożenie w tym roku wniosku o przyznanie płatności bezpośrednich i wpisanie co najmniej jednej z upraw wymienionych w załączniku do projektowanego rozporządzenia. Rolnicy uprawiający agrest, aronię i porzeczkę w zależności od wielkości strat otrzymają od 1500 do 3000 zł pomocy do 1 hektara. Na pomoc od 2,5 do 5000 zł do 1 hektara mogą liczyć producenci brzoskwiń, czereśni, grusz, innych owoców jagodowych, jabłoni, moreli, orzechów włoskich, śliw i wiśni. W zależności od strat pomoc do 1 hektara dla uprawiających borówkę, jeżynę, malinę, truskawkę lub winorośl wynosić będzie od 3 do 6 tysięcy złotych. Aby otrzymać pomoc, nie jest konieczne ubezpieczenie upraw, ale producenci, którzy plantacje ubezpieczyli i otrzymali z tego tytułu odszkodowanie, otrzymają pomoc w wysokości pomniejszonej o 65% wartości kwoty wypłaconej przez ubezpieczyciela. W przypadku, gdy kwota pomocy wynikająca ze wszystkich wniosków złożonych przez producentów rolnych, którym przysługuje pomoc, przekracza sumę udostępnionej Polsce kwoty pomocy, o której mowa w artykule 1 ust. 1 rozporządzenia 2024 na 2030, wyrażonej w złotych oraz dwukrotności tej kwoty pochodzącej z budżetu państwa, do obliczenia wysokości pomocy stosuje się współczynnik korygujący, czytamy w projekcie rozporządzenia. Z pomocy będą mogli skorzystać rolnicy niemal z całej Polski, niemal, bo wsparcie nie obejmuje producentów z 17 powiatów województwa mazowieckiego i 5 województwa podlaskiego. Listę powiatów prezentujemy w tej chwili na ekranie.
Wnioski będzie można składać od 1 do 22 października w biurach powiatowych Agencji Restrukturyzacji i Modernizacji Rolnictwa. Decyzja ma być wydana przez kierowników placówek do 6 grudnia. Według MARS, organu Komisji Europejskiej monitorującego uprawy, plony upraw ozimych w Polsce są zbliżone do średniej lub jak w przypadku jęczmienia ozimego nieznacznie poniżej średniej. Wpływ na plony w naszym kraju miała przede wszystkim susza, która dotknęła rośliny zwłaszcza w fazie napełniania ziarna. Z opadów deszczu skorzystały natomiast uprawy letnie, na które pozytywnie działała także temperatura w drugiej połowie lipca. Według raportujących poziom wody w glebie jest zadowalający w końcowych fazach wzrostu upraw letnich. Prognozy plonów średnich upraw ozimych zostały obniżone i są teraz bliskie średniej. Inaczej rzecz się ma w przypadku upraw jarych. Tu prognozy wydajności wzrosły nieznacznie do średniej lub powyżej średniej. Na tle Unii Europejskiej plony w Polsce nie wyglądają źle i są o kilka procent wyższe od średniej unijnej. Główny lekarz weterynarii informuje o stwierdzeniu 42 w 2024 roku ogniska afrykańskiego pomoru świń u świń w Polsce. Wirus pojawił się w gospodarstwie, w którym utrzymywano 17 świń, położonym w miejscowości Grabowo w gminie Stargard, powiat stargardzki w województwie zachodniopomorskim. Inspekcja weterynaryjna wdrożyła środki związane z likwidacją choroby zgodnie z procedurami wynikającymi z rozporządzenia delegowanego Komisji Europejskiej, w tym m.in. zabicie i utylizację świń, oczyszczanie i dezynfekcję, wyznaczenie obszarów objętych ograniczeniami, to jest obszaru zapowietrzonego i zagrożonego w promieniu 10 km wokół ognisk. Główny lekarz weterynarii poinformował o stwierdzeniu na terytorium Polski ogniska wysoce zjadliwej grypy ptaków u drobiu. Otrzymane wyniki badań z Państwowego Instytutu Weterynarii w Puławach oznaczają stwierdzenie w Polsce 26 w tym roku ogniska HPAI u drobiu. Poprzednie, to jest 25. ognisko choroby, zostało stwierdzone 2 marca. Choroba została stwierdzona w gospodarstwie komercyjnym utrzymującym 14 730 indyków rzeźnych położonym w miejscowości Chociule, gmina Świebodzin w powiecie świebodzińskim w województwie lubuskim. Inspekcja weterynaryjna wdrożyła wszystkie środki zwalczania choroby zgodnie z procedurami wynikającymi z przepisów prawa krajowego oraz rozporządzenia delegowanego Komisji Europejskiej. Na terytorium Polski od początku roku stwierdzono 26 ognisk HPAI u drobiu, 3 ogniska u ptaków utrzymywanych w niewoli oraz 21 ognisk HPAI u ptaków dzikich. Informacje o bieżącej sytuacji epizootycznej w zakresie grypy ptaków w Polsce i innych państwach członkowskich Unii Europejskiej publikowane są na stronie internetowej Głównego Inspektoratu Weterynarii.
Kasa Rolniczego Ubezpieczenia Społecznego informuje, że od 1 września zmieniają się kwoty miesięcznego przychodu powodujące zmniejszenie lub zawieszenie świadczeń emerytalno-rentowych. Wynoszą one odpowiednio 70% przeciętnego miesięcznego wynagrodzenia, czyli 5626,90 zł lub 130% tego wynagrodzenia, czyli 10 450 zł. Nowe kwoty miesięcznego przychodu powodujące zmniejszenie, zawieszenie emerytury lub renty ogłosił komunikatem z 12 sierpnia prezes Zakładu Ubezpieczeń Społecznych w związku z ogłoszeniem przez prezesa Głównego Urzędu Statystycznego przeciętnego miesięcznego wynagrodzenia za drugi kwartał tego roku, które wynosi 8038 zł i 41 groszy. Rozpoczął się nabór wniosków w programie Mój Prąd 6.0. O wsparcie z Narodowego Funduszu Ochrony Środowiska i Gospodarki Wodnej mogą starać się osoby, które po 1 stycznia 2021 roku poniosły wydatki na instalacje fotowoltaiczne pod warunkiem, że rozliczały się w systemie Net Billing. Wnioskodawca może otrzymać dotację w wysokości 6000 zł na instalacje fotowoltaiczne bez dodatkowego zakresu inwestycji w postaci magazynów energii. Warunkiem jest zgłoszenie instalacji do przyłączenia do sieci elektroenergetycznej do 31 lipca tego roku. O 1000 zł więcej wynosi dofinansowanie do mikroinstalacji fotowoltaicznych w przypadku inwestycji także w magazyn energii. Otrzymanie dotacji do instalacji zgłoszonych do przyłączenia po 31 lipca jest warunkowane koniecznością inwestycji w magazyn energii elektrycznej lub magazyn ciepła. Moc takiej instalacji musi się mieścić w przedziale od 2 do 20 kW. Dofinansowanie do magazynu energii cieplnej o minimalnej pojemności 20 decymetrów sześciennych wynosi do 5000 zł, a do magazynu energii elektrycznej nawet do 16 tysięcy złotych. Pojemność magazynu energii zgłoszonego do dofinansowania powinna wynosić minimum 2 kWh. Budżet szóstej edycji programu Mój Prąd wynosi do 400 milionów złotych. Finansowanie pochodzi z programu Fundusze Europejskie na infrastrukturę, klimat i środowisko. Nabór wniosków prowadzony jest do 20 grudnia lub do wyczerpania środków. Od 5 do 18 września Mazowiecki Wojewódzki Lekarz Weterynarii z udziałem powiatowych lekarzy weterynarii przeprowadzą akcję szczepienia lisów wolno żyjących przeciwko wściekliźnie na terenie województwa mazowieckiego. Szczepionka będzie wykładana ręcznie i zrzucana na lasy, pola i łąki. Szczepienie wykonuje się przy użyciu doustnej szczepionki umieszczonej we wnętrzu przynęty w kształcie krążka lub kwadratu, koloru brunatno-zielonego o zapachu rybnym. Wykładanie szczepionek nie obejmuje zbiorników wodnych, dróg i terenów zabudowanych. Szczepionka uodparnia wyłącznie lisy. Każdy, kto miałby styczność ze szczepionką, powinien niezwłocznie skontaktować się z lekarzem medycyny. Należy także zwrócić uwagę na domowe czworonogi, których ewentualny kontakt z preparatem należy zgłosić lekarzowi weterynarii. Lis jest zwierzęciem wolnożyjącym najbardziej podatnym na zakażenie wirusem wścieklizny. Regularne szczepienia zmniejszają ryzyko zachorowań.
Kukurydza i rzepak to najbardziej zmieniające się cenowo produkty w naszym zestawieniu cen w skupach. Ta pierwsza była najbardziej tracącym zbożem i w ogóle produktem, zapisując średnią zmianę na poziomie minus 35 zł. Z kolei korekty w górę cen rzepaku uplasowały go na najwyższym stopniu podium wśród roślin ze średnim zyskiem w wysokości 50 zł. W obie strony w ostatnim tygodniu zmieniały się widełki cenowe dla pszenicy konsumpcyjnej. Większość była ujemna, ale z kolei te dodatnie były wyraźniejsze. W efekcie średnia krajowa zyskała 6 zł, obniżyła się o 20 zł minimalna cena dla Polski, zaś maksymalna zyskała 10 zł. Trend miesięczny na ponad 2% minusie. Ponad 1% traci w skali miesiąca średnia krajowa cena pszenicy paszowej. Ostatni tydzień, podobnie jak w przypadku konsumpcyjnej, przyniósł niewielkie zmiany. Widełki zmieniały się w obie strony, ale częściej na plus. Obie skrajne dla Polski zyskały minimalna 20, a maksymalna 10 zł. Z kolei średnia krajowa podwyższyła się o 5 zł. 8 zł, najwięcej ze wszystkich zbóż naszego zestawienia, zyskała w ostatnim tygodniu średnia krajowa pszenżyta. Większość zmian widełek cenowych na plus, ale na przykład minimalna cena dla Polski nie zmieniła wartości. Maksymalna zyskała 10 zł. W skali miesiąca cena pszenżyta utrzymuje się na niewielkim plusie. Pogłębił się miesięczny spadek średniej krajowej ceny żyta konsumpcyjnego, którego wartość spadła o prawie 1,5%. W ostatnim tygodniu widełki cenowe zmienialiśmy w obie strony w 6 województwach. Ze skrajnych dla Polski zmieniła się tylko minimalna, zyskując 30 zł. Obie skrajne notowane są w 3 województwach. Średnia krajowa dokładnie taka sama jak przed tygodniem. O 7 zł wyższa niż tydzień temu jest średnia krajowa cena oferowana za tonę jęczmienia. Wzrost to efekt zmian w kilku województwach. Widełki cenowe podnieśliśmy w 3 miejscach, a tylko w jednym wprowadziliśmy korektę w dół. Zmiany nie dotyczyły skrajnych cen dla Polski. Jęczmień jest jednym z dwóch zbóż, które zyskuje w skali miesiąca. Najwyraźniej tracącym zarówno w skali ostatniego tygodnia, jak i miesiąca zbożem jest kukurydza sucha. W porównaniu z początkiem sierpnia ziarno traci ponad 5%, a w ostatnim tygodniu potaniało aż o 35 zł. To efekt dość głębokich spadków w kilku miejscach. Obie skrajne dla Polski straciły, ale nie aż tak wyraźnie, bo po 20 zł. 10 zł niższa niż tydzień temu jest maksymalna cena dla Polski za tonę rzepaku, zaś cena minimalna jest identyczna jak w naszym ostatnim notowaniu. Ale rzepak zyskiwał w większości miejsc, co przełożyło się na dodatnią zmianę średniej krajowej. Zyskała ona 50 zł i znów jest powyżej granicy 1900 zł za tonę. Rzepak jest jednak o 5 zł tańszy niż na początku sierpnia. Także żywiec wieprzowy traci w stosunku do początku poprzedniego miesiąca, będąc tańszym o ponad 3%. W ostatnim tygodniu zmian bardzo niewiele. Widełki cenowe korygowaliśmy za każdym razem w górę o 20 groszy w 3 województwach. Tyle właśnie zyskała minimalna dla Polski, a maksymalna nie zmieniła wartości. Średnia krajowa w górę o 2 grosze.
Tyle samo zyskała w ostatnim tygodniu średnia krajowa cena żywca wołowego, przekraczając tym samym granicę 11 zł za kilogram. Zmiany widełek cenowych tylko w dwóch miejscach. Żadna z nich nie pociągnęła za sobą korekty skrajnych cen dla Polski. W skali miesiąca żywiec wołowy traci 11 groszy, co przekłada się na niespełna procentowy spadek.
Dzień dobry, Mariusz Dziwulski, PKO Bank Polski. Zapraszam na kolejną dawkę ekonomicznych informacji dotyczących rynków rolnych. Zacznijmy sobie od tego, że okres wakacyjny był takim okresem, w którym zaczęły się pojawiać pierwsze szacunki co do zbiorów płodów rolnych w Polsce. Pod koniec lipca GUS wydał wstępny szacunek głównych ziemiopłodów rolnych i ogrodniczych i według niego produkcja zbóż podstawowych i mieszanek w Polsce wyniesie 25,6 miliona ton, co oznacza spadek o 4% w stosunku do sezonu poprzedniego. Tutaj głównych przyczyn należy szukać w deficycie opadów, który mieliśmy w kwietniu i w maju w tym roku. Na wykresie możecie Państwo sobie zobaczyć, że zasięg suszy rolniczej jest takim istotnym czynnikiem, który wpływa na zmienność produkcji zbóż w Polsce. Jeżeli popatrzymy sobie jeszcze na ten szacunek, warto zwrócić uwagę na produkcję rzepaku, która ma być o 9% mniejsza w tym roku. Natomiast zatrzymałbym się na chwilę na produkcji owoców z drzew. Tutaj prognozuje się spadek 17%, głównie w wyniku mniejszych zbiorów jabłek, które także zmniejszą się o 17%. Produkcja będzie w przypadku jabłek najniższa od 2019 roku. Tutaj główną przyczyną spadku są przymrozki, które wystąpiły w Polsce w kwietniu. Mniejsza produkcja jabłek oczywiście będzie rzutować na produkcję w całej Unii Europejskiej, gdyż Polska jest znaczącym producentem tych owoców w Unii, blisko 30, ponad 30% produkcji wspólnoty. Chociaż warto też zwrócić uwagę na słabsze zbiory w takich krajach jak Niemcy, Węgry czy też Czechy, gdzie produkcja może być nawet o ponad 70% niższa niż w roku poprzednim. Na początku sierpnia WAPA, czyli Światowa Organizacja Producentów Jabłek i Gruszek, przedstawiła swoje prognozy na ten sezon, jeżeli chodzi o rynek europejski, i według nich ta europejska produkcja jabłek może być niższa o 11%. To oczywiście będzie miało wpływ na ceny, jakie rolnicy będą otrzymywać za sprzedane jabłka. Co prawda jeszcze nie możemy mówić o pełni sezonu, natomiast jeżeli popatrzymy sobie na notowania Ministerstwa Rolnictwa, jeżeli chodzi o jabłka przemysłowe w pierwszych tygodniach sierpnia, to tutaj mamy wzrosty na poziomie około 17% w relacji rocznej. No i takim czynnikiem, który wspiera wzrosty cen jabłek na rynku polskim, jest też sytuacja na rynku soków. Jeżeli popatrzymy sobie na ceny koncentratu soku jabłkowego, to one w lipcu już przebiły poziom 2 euro za kilogram, co oznacza najwyższy poziom od 2008 roku. Kolejna informacja. W sierpniu główne ośrodki analityczne, to jest USDA i Międzynarodowa Rada Zbożowa, obniżyły prognozy dla światowej produkcji zbóż w sezonie 2024-2025, między innymi wskutek mniejszych oczekiwań zbiorów w Unii Europejskiej, która zmagała się z problemami deszczów na początku tego sezonu i też w niektórych obszarach suszą rolniczą. Co prawda, jeżeli popatrzymy sobie na wolumeny, prognozowane wolumeny produkcji, no to one są wciąż wyższe niż sezon wcześniej i tutaj w zależności od tego, która organizacja to prognozuje, oczekuje się, że to będzie wzrost na poziomie 0,7 do 0,8% w ujęciu rocznym. Tutaj chwilę poświęciłbym uwagi, jeżeli chodzi o kukurydzę, bo jeżeli popatrzymy sobie na notowania cen tego zboża na rynku amerykańskim, no to w sierpniu one osiągnęły poziom najniższy od października 2020, czyli od prawie 4 lat. I teraz jeżeli zwrócimy uwagę na prognozy samej kukurydzy, produkcji kukurydzy w tym sezonie, no to Międzynarodowa Rada Zbożowa w połowie sierpnia podniosła swoje szacunki o 1 milion ton w stosunku do tych oszacowań lipcowych, co oznacza wzrost w ujęciu rocznym na poziomie 3 milionów ton. Nie jest to dużo, bo 0,2% rok do roku, czyli mniej w stosunku do tego, jak wzrośnie konsumpcja kukurydzy na świecie. No i też to doprowadzi do tego, że będziemy mieć niższe zapasy na koniec tego sezonu. Patrząc na to, można by oczekiwać, że ceny, ta przestrzeń do spadków cen powoli się wyczerpała. No i w najbliższej przyszłości moglibyśmy obserwować wzrosty cen. Natomiast warto też pamiętać o wciąż dużej podaży zbóż z basenu, tanich zbóż z basenu Morza Czarnego, wciąż niskim popycie na surowce rolne, czy też efektami czynników spekulacyjnych. Ciekawe jest też to, co dzieje się na rynku soi, bo podobnie jak w przypadku kukurydzy mamy do czynienia z niskim poziomem cen. Na rynku amerykańskim ceny soi także w sierpniu oscylowały na poziomie czteroletnich minimów. Obniżki były związane z jednej strony z oczekiwaniami lepszej produkcji soi na świecie. Tutaj jeżeli popatrzymy sobie na raport USDY, który został opublikowany 12 sierpnia, No to te prognozy na ten sezon zostały podniesione o 1,6% w stosunku do prognoz lipcowych, to jest o 7 milionów ton, co w efekcie oznacza, że światowe zbiory mogą być wyższe o 8,5%, osiągając poziom blisko 430 milionów ton. W samych tylko Stanach Zjednoczonych produkcja może wzrosnąć o 10% w ujęciu rocznym. No i takie czynniki, które jeszcze dodatkowo wpływały na obniżki cen, no to są obawy o popyt na rynkach światowych, między innymi w Chinach, które są dosyć ważnym odbiorcą, jeżeli chodzi o soję, umocnienie się brazylijskiego reala, które podniosło konkurencyjność soi z Brazylii. Jeżeli popatrzymy sobie na zapasy, prognozowane zapasy soi na koniec sezonu 2024-2025, one mogą być wyższe o 20% w ujęciu rocznym, co jakby nie stwarza przestrzeni do dalszych wzrostów, jakichś istotnych wzrostów cen. Oczywiście częściowo ta sytuacja na rynku soi przekłada się na rynek rzepaku. Ta dynamika roczna cen rzepaku nie jest obecnie wysoka, mimo spadków produkcji w Unii Europejskiej, w tym też w Polsce, o których przed chwilą sobie mówiliśmy. Wróćmy na chwilę do rynku krajowego. Jeżeli popatrzymy sobie na ceny produktów podstawowych, produktów rolnych, one wciąż są niższe w ujęciu rocznym. Według GUS ceny skupu podstawowych produktów rolnych w lipcu były niższe o 5,5% w stosunku do lipca 2023. Nie są to co prawda tak głębokie spadki, jak obserwowaliśmy jeszcze kilka albo kilkanaście miesięcy temu, co świadczyć o tym, może o tym, że podążamy w kierunku stabilizacji rynku. Natomiast patrząc na dynamikę zmian poszczególnych cen, cen poszczególnych produktów rolnych, no tutaj warto zwrócić uwagę na mleko. Należało ono do niewielu produktów rolnych, które podrożały w ujęciu rocznym. W lipcu ta cena była wyższa o 3,3% w relacji do lipca 2023. Już wcześniej informowaliśmy Państwa o dosyć wysokich podwyżkach cen masła na rynkach światowych. Ten wpływ zaczął się materializować, dlatego rolnicy otrzymują wyższe ceny niż rok wcześniej. No i warto zwrócić uwagę na takie czynniki jak wciąż niska dynamika produkcji mleka u głównych światowych eksporterów. Mam tu na myśli głównie Australię i Stany Zjednoczone w obecnej chwili. I też odbudowujący się stopniowo popyt na produkty mleczarskie, który związany jest ze wzrostem siły nabywczej konsumentów. Po tych spadkach, które obserwowaliśmy w 2023 roku, patrząc na prognozy zmian inflacji i oczekiwaną dynamikę wzrostu wynagrodzeń, można oczekiwać, że ten popyt na żywność, w tym na produkty mleczarskie, utrzyma się w kilku, kilkunastu najbliższych miesiącach. Ostatnia rzecz, którą chcielibyśmy Państwu przybliżyć, są to ogniska ASF-u w Polsce. Do dzisiaj, czyli do 28 sierpnia w Polsce odnotowano 41 ognisk afrykańskiego pomoru świń. Jest to oczywiście dużo więcej niż w poprzednim roku, więcej niż w całym roku. Natomiast jeżeli odniesiemy się do danych historycznych, czyli na przykład do lat 2020-2021, to ten poziom jest wciąż niższy. To, co może martwić, to to, że ASF występuje w województwie, zaczął pojawiać się w większej skali w województwie wielkopolskim. W województwie wielkopolskim, które odpowiada za znaczną część produkcji trzody chlewnej w Polsce. Z danych Agencji Restrukturyzacji i Modernizacji Rolnictwa na dzień 30 czerwca tego roku wynika, że 25% pogłowia świń w Polsce znajdowało się właśnie w tym województwie. Jest to pewne zagrożenie z punktu widzenia produkcji, zwłaszcza że niektóre ogniska pojawiają się już w dużych gospodarstwach. I teraz jeżeli Państwo spojrzycie na ten wykres, który pokazuje, jak zmieniało się pogłowie trzody chlewnej w ostatnim roku na obszarach, gdzie występował ASF, a gdzie tego ASF-u nie było, no to możemy zauważyć, że w tych województwach, gdzie w drugiej połowie 2023 roku i pierwszej połowie 2024 roku ASF-u nie było, pogłowie zwiększyło się o 1,2%, natomiast w tych województwach, gdzie ASF wystąpił, czyli notowaliśmy ogniska afrykańskiego pomoru świń, pogłowie zmniejszyło się o 0,1%. Więc można powiedzieć, że jest to częściowo ważny czynnik, który kształtuje dynamikę produkcji trzody chlewnej w Polsce. To wszystkie informacje, które na dzisiaj dla Państwa przygotowaliśmy. Zachęcam do śledzenia naszych analiz na stronie Centrum Analiz PKO BP, do śledzenia naszego konta na Twitterze i obserwowania kolejnych odcinków Agrowiadomości. Dziękuję bardzo.